Witam w kolejnym odcinku GoldenEye! Dziś poziom, który jako pierwszy stworzył mi prawdziwą zagwozdkę, czyli Statue Park. Dużo misji do wykonania, z czego ostatnia była bardzo trudna. Nie aż taka trudna, ale nie wiedziałem, co zrobić. Dobra. Fajnie, komitet powitalny. Hełm! O kur... Dobra, to muszę być ostrożny. I tu już oczywiście na normalu nie robiłem dalej. Tylko już na easy. Okej. Kur... Okej, dobra. No, poziom początkowo będzie prosty w miarę. Ale to później się rozwinie tak, że nie będę nawet wiedział, co ja mam zrobić. Skąd? Właśnie, już mam ten problem. Co jest? Kto do mnie strzela? Jak to możliwe? Mają świetny kamuflaż. I to naprawdę zbyt dobry nawet, bym powiedział. Oj, coś mi już reaguje gra. Czy oni się tu będą spawnić? Szczerze nie pamiętam. Tak. Bo skoro się biegną już za mną, to oni się będą tworzyć. Dobra, szukamy tego Valentina, czegoś tak. Nieźle. Przeżył to. Okej, dobra, zaraz będzie jedna misja za mną. Ło! Zginął? Zginął. Co? Przeżył? What? No. Znowu. Ich się zaczyna już roić w każdym poziomie. Czemu stałeś jak głupek? O, tu jesteś. Tata! Nawet nie zdążę przeczytać, co oni tam gadają, bo ja muszę tu uważać, żeby go mnie nie zabili. Dobra. No i zaraz mi się moje ammo skończy. Moja broń.
O! Oni się maskują w tym tle. I to solidnie. Okej, daleko jeszcze? Dobra, Kit, muszę już wziąć nową, inną broń. Oho. Pamiętam to. Wezmę, schowam broń. No, no, czekam, czekam. Co jest? No. Co jest? Coś nie działa. Dziwne. To B będzie proste, C będzie proste, D jak będzie zwykle H, D, E będzie koszmar. A co mi tu nie pasuje? O, ja. Co? O, jest! No i się pojawia. Znacie go dobrze. Mówiłem, a się zdziwiłem, że go zabiłem w B. Aha, czyli ty byłeś już za martwy. A, no tak, że się zabiłem w drugim odcinku. <laughs> No. No nie! Świetnie. To ich zabiję na hita, albo dwa. Bo to jest bardzo silna broń. Bo to chyba jest shotgun nawet, jeśli się nie mylę dokładnie. Dokładnie. To jest... O! Życzę sobie powodzenia z zabiciem ich z daleka. Ale mam ich na hita. No! Gdzie? No. Bo nie przeżyję. Kit z tym, chrzanić go!
I tak nie mam czasu na zabawy. Może się uda za pierwszym podejściem. Może. Mam nadzieję przynajmniej. O, nie widać go. Kur. O, jest dobrze. Cofnąłem się na start. Dobra. To jak to jest? Chwila, a może najpierw z nią muszę pogadać. Chwila. Bo ja nie wiem, jak zakończy się poziom. I popełniłem błąd. A nie, dobra. Nie, ja jeszcze żyję. Dobra, jak to ukończyć? Sądziłem, że to będzie trudniejsze. Myślałem, że z tym licznikiem czasu będę miał największy problem. A tu nie. Co? Pytanie. Czy ja mi popełniłem błąd, zabijając ich? Bez komentarza. Bez komentarza. Dobra, wracamy. Zobaczymy, czy bez broni mnie zabiją. Miejmy nadzieję, że nie. A tylko spróbuj mnie zabić. A! Teraz to ma sens. Pamiętam gościa. Ja cię zabiłem. I to był błąd, choć wrogiem byłeś. Ale strzeliłem do ciebie i on zabiłeś. No tak. Są takie wpadki. To niektórzy z was uwielbiają mnie oglądać. No dobrze, przejdę. Nie próbuj żadnych sztuczek. Dobra.
Teraz to jest ok. Co prawda znowu jestem schwytany, ale jest ok. Bo żyję! Natalia! Dlatego nienawidzę tych poziomów teraz. Bo nie mogę pozwolić, żeby ją zabili. Dobra, kit z tym, mam... Zobaczmy. No tak, teraz mniej było akcji, więc to tego nie da się zobaczyć po prostu. Aquari 135%? Jak celność może być ponad 100%? Dobra, to jest najbardziej dziwne. W takim układzie mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w następnych filmikach. Na razie.